Musisz powiedzieć dzień dobry wszystkim, istnieje, żyje.
Dzień dobry wszystkim, istnieje, żyję.
Jak w kościele kiedyś. Jestem, pamiętam, ufam. Znaczy może teraz też, ale nie uczęszczam.
Jestem, pamiętam, zgrzałam się.
Dzisiejszy kadr sponsoruje Lulusia. Nowy kadr. Dzień dobry w poniedziałek, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny film z serii lumpeksowych inspiracji. Myślę, że tak możemy go nazwać. Jest, kurczę, słuchajcie, duszno. Sprawozdanie pogodowe na początek każdego filmu e, szmatowego. Więc w Warszawie duchotka, zachmurzone niebo, bez promieni słonecznych, jedyne te, które mam w sobie. Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o dresach, ponieważ od dwóch dni są już wakacje. Nie wyobrażam sobie jakiegokolwiek wyjazdu, gdzie nie zabrałabym ze sobą dresów. Czy jadę na Mazury, czy jadę w góry, czy jadę nad morze, czy jadę po prostu e, gdzieś na wieś. Uważam, że dres to jest rzecz, która jest no must have, po prostu trzeba mieć ze sobą. Wiecie, u nas w kraju nigdy nie wiadomo, jaka będzie pogoda, dlatego zawsze bluza, czy jakaś na y, zamek, chciałam powiedzieć, czy na suwak, czy przez głowę, długie spodnie, żeby kleszczyca Was nie dopadła. Pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo ważne. Pomyślałam, że pokażę Wam różne dresy, które ja posiadam, ale wszystkie będą z lumpeksu. Bardziej nie dało się tego zagmatwać, starałam się. Oczywiście na różnych stronach internetowych, takich, które kumulują różne marki, często są bardzo fajne promki na dresy, ale zachęcam Was do tego, żeby jednak w pierwszej kolejności rozejrzeć się po lumpeksach, ponieważ często tam można właśnie trafić dresy również markowe i nie zawsze one są super zużyte, w sensie ich stan często pozwala na to, żeby je mm, kupić. Dresy są super. Zaczynamy. Przykleiła się do mnie sukienka! Jakąś część tych rzeczy oczywiście widzieliście, natomiast będą trzy takie, które jeszcze nie ujrzały światła dziennego. Premierowo pokażę je w tym właśnie odcinku. Także nawet może to jest trochę haul. Nie wiem. Pierwsza rzecz to jest bluza Nike. Szara, z czarnym logo. Ona jest mega, mega ciepła. Ona mnie tak ogrzała tej zimy. Jest, żartuję, ale jest naprawdę mega ciepła. No i myślę, że to jest taka rzecz, która po prostu no zawsze się przydaje, do wszystkiego pasuje. Ja na potrzeby filmu wrzuciłam do tego sobie shorty yy, jeansowe, też z lumpeksu, też takie stareńkie. Tak ta bluza wygląda. Widać, można dostać Nike w szmatach.
Ok, to jest koszulka, której ja jeszcze nie pokazywałam. Ona jest z Adidasa. Myślę, że to może być koniec lat dziewięćdziesiątych albo jakieś lata dziewięćdziesiąte. Proszę, trzy paseczki, krótki rękawek. Z takiego fajnego materiału myślę, że ona była właśnie, żeby sobie pograć e, piłkę nożną na przykład, ale można również w inne gry pograć, e, kręgle, zapasy, e, alkochińczyk, co tam chcecie. No ale jest oryginalna, w kolorze granatowym, bardzo schludnie wygląda. Można w niej się wybrać na zakończenie roku, ponieważ u mnie się zawsze mówiło, że wiecie, galowo, galowo, ale granatowo-biało. To jest. Już nie wspomnę, że ona kosztowała trzy złote. Pozwoliłam sobie założyć mój basicowy, ukochany t-shirt, żeby pokazać Wam dwie bluzy. Tutaj mamy Adaś, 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 żeby nikt nie miał, wiecie, problemu na dzielni. No i żeby tak odsportowić trochę ten dres, on jest mega ciepły, można się nim super ogrzać, no to wrzuciłam takie trzy łańcuszki. No i zawsze właśnie do bieli chłopacy na dzielni nosili. Jest i żabelek, tutaj mamy stujeczkę, słuchajcie, za cienkę.
Troszkę za cienkie te łańcuszki. Poczekaj, ja cię przyniosę łańcuch.
Ja się boję. No i słuchajcie, zawsze fajnie wyglądają do takich białych koszulek tego typu bluzy. Także jak się nie wie co. O, i taką stujeczkę. Jak leciały starlinki, to słuchajcie, miałam tę bluzę i były trzy stopnie na plusie w lesie, a mi było ciepło, bo właśnie miałam tę bluzę i ona była z lumpeksu, ja już ją pokazywałam w którymś haulu.
Musisz odpowiednio dopasować biżuterię do okoliczności.
Uuu!
Głowę sobie jeszcze obróć tego y, y, lwa jedną małą. Proszę.
Może takie tu w ogóle powinno być to zapięcie. Elegancko. Przepraszam bardzo, nawet na Kanary bierzesz ze sobą dres.
Mam sexy bluzę, sexy bluzę mam.
I druga.
Na dzielni się pokażę dzisiaj wam. Mam sexy bluzę, bluzę sexy mam. Na dzielni jestem najlepszą ze wszystkich dam.
C'est moi, żabelek. Tego jeszcze nie widzieliście, to jest też taka bluza zapinana na suwak Nike i uwierzcie mi, że one są naprawdę mega ciepłe. Tu już mamy taki klasy, klasy, classy, vintage retro zestaw kolorystyczny. Na pewno wasi tatusiowie, wujkowie też mieli właśnie dresy, komplety takich ortalioników w takich odcieniach.
Dresy szelesty mieli.
Dresy szelesty, bardzo dobrze mówisz. Powinnaś...
Stadion dziesięciolecia szeleścił.
No, jest super, właśnie te kolory mi się bardzo spodobały, słuchajcie, w tej bluzie. To nie była tania rzecz, e, ponieważ dwadzieścia siedem złotych kosztowała mnie, ale Julii tata e, dołożył mi, powiedział, bierz, bo warto. Takie bluzy się zawsze nosi, bo akurat z nim byłam w lumpeksie.
Mam piękny dres, dres, dres szelest.
Do tego dopasowałam właśnie taką pomadeczkę la lata dziewięćdziesiąte. Nie, naprawdę myślę, że super. No i właśnie zawsze fajnie to wygląda do czarnych dresów, do jakichś ciemnoszarych, do niebieskich, do jeanów. Wiecie, co to za symbol? Widzicie, że jest w kolorze złotym?
A jakie ma wąskie nogawki?
Przestań. Zobaczymy, czy wejdę po tym lockdownie.
Wejść wejdziesz. Czy wyjdziesz? Eee, no nie jest tak źle. Paski nawet nie układają się w jakieś szczególne fale.
<laughs> Wkasam sobie bluzeczkę.
Żeby nie było tak nudno.
Tu troszeczkę wypuścimy.
Żeby za- zasłonić <laughs> brzuszek.
O, przepraszam. O dziwo, jest to emeczka, nie pytajcie, jak ja to zrobiłam.
Bo to pewnie jest ten fason, który ma wisieć, nie? A
A co ma wisieć, nie utonie.
<laughs> A po prostu na tobie jest troszeczkę przylegający.
Wiesz co, ja nie wiem, czy ja sobie...
Podkreślający swoje kształty. Odezwała się tutaj z tyłu chuda.
E... Ja nie wiem, ja nie wiem, czy ja sobie życzę uwag od osoby, dla, dla której... Um... Czekaj teraz, żeby nie spalić, bo nie pamiętam. Yy... Ta koszula to była slim fit.
Jak pojechać? Jak to pojechać?
<laughs> Ta koszula to była slim fit, a to jest nie plus size, tylko one size, oversize.
Slim fit. Oversize? Mm, jakie trudne słowo.
Nie wiem, nie wiem, czy sobie życzę uwag od osoby, której oversize wygląda jak slim fit.
Co? Nie rozumiem.
Oversize wygląda jak slim fit.
Załapałam! Załapałam! Zajęło mi to całe trzy, trzynaście sekund.
Słuchaj, dobrze, że ty masz głęboki social distancing, to nie wyrzucisz mnie z domu.
Ale widziałeś mam minę? Myślę sobie, no o co chodzi, o co? Skoro oversize wygląda na mnie jak slim fit, to znaczy, że ja w tym over... Obrażam się i wychodzę. I ludzie się dziwią, że mnie na filmach nie ma.
To już wiecie,
Jak to wszyscy mnie obrażają! To już jest koniec!
wiecie jaki...
Ja już tak nie mogę występować! Żegnam!
Naprawdę bosaka nie wybrali, a u nas w chałupie faszyzm.
<laughs> Bosaka nie wybrali, a ty na bosaka.
Widzicie, jest spodziewna, naprawdę nie były drogie. Na pewno tańsze niż, wiecie, w jakimś sklepie takim z nowościami. I ostatnia z rzeczy, których jeszcze nie widziałyście, to jest kostium kąpielowy. Ja wiem, jak to brzmi, kostium kąpielowy z yy, lumpeksu, ale zwracajcie uwagę, bo częstokroć znajdują się tam też, yy, też również nowe rzeczy. I ten kostium właśnie był nowy, miał metki, miał...
Papierowe dodam.
Yy... Co?
Zabezpieczenie w kroczu?
No wiecie, tą plastikową wkładkę całkiem nieśmiganą. Ale tak mi się spodobał i o dziwo był w rozmiarze X L, więc świetnie. Troszeczkę na mnie za duży, ale jakoś sobie z tym poradzimy. <laughs> Więc mamy czarny kostium Fila, regulowana długość ramionczek i z tyłu na wysokości łopatek jeszcze jest też ym, taki Fila.
Taki pizdrut.
Super, taki pizdrucik. Ile ja za niego dałam? pięć dych? czterdzieści? sześćdziesiąt dziewięć?
Nie, nie.
dwadzieścia trzy?
On był w normalnej cenie wyceniony na pięćdziesiąt, a ponieważ była przecena pięćdziesiąt procent, to zapłaciłaś dwadzieścia pięć złotych.
dwadzieścia pięć. Słuchajcie, jaram się naprawdę. Co prawda jeszcze nie wyobrażam sobie, żebym miała pójść na pływalnię, ale tak, nad jezioro, żeby tak popływać.
No. Ale ślicznie w nim, ale bardzo ładnie w nim wyglądasz, naprawdę jak go wy, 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 wyciorałam w wysokiej temperaturze, myślałam, że się zniszczy, ale się nie zniszczył. Ale zarobiście w nim wyglądasz, bardzo zgrabnie się w nim wygląda.
Cudnie.
Mega.
Okej. To jest gorąco. To jest, moi mili, historyczny szelest, retro vintage Puma, który przyjechał ze mną z Łeby. Czekał tam na mnie całe wakacje i proszę, jest czterdzieści złotych. Kobieta nawet złotówki mi nie chciała puścić.
Mm.
Trudno, myślę.
Powiedziała, że wiele kobiet oglądało, wiele wracało i że to nie jej lumpeks, po czym powiedziała po godzinie, że ona teraz już zamyka ten lumpeks, ponieważ no po wakacjach jest, ona nie będzie płaciła wszystkich tych yy, za wynajem, no.
Za wynajem i tak dalej.
Ale ten dres szelest to jest bardzo uniwersalna opcja, proszę Państwa. To jest dres, który może służyć jako śpiwór pod namiotem, nie trzeba wtedy już dodatkowej osłony na siebie zakładać, wystarczy spać w tym dresie.
Jeśli chcecie przebiec półmaraton i zamiast czterech tysięcy czy iluś tam kalorii spalić piętnaście, bo się ugotujecie w środku, to włóżcie jeszcze po ziemniaku i po dwóch godzinach biegu będzie pire. W tym jest tak gorąco. Jakby się mnie ktoś zapytał, jak w tym jest gorąco, to bym powiedziała właśnie tak. Ale słuchajcie, to jest ekstra. Ja wiem, że my jesteśmy już umówieni na wspólne zwiedzanie Pragi w tym szeleście, ale musimy się wstrzymać jednak na wakacje, bo naprawdę, no mój feromon by się roztoczył aż y, do Ochoty i do Brudna, jak ja bym w tym, kurczę, w sierpniowe popołudnie popylała po Brzeskiej.
Do Ochoty i do Brudna i powiem jeszcze jedno, do grudnia.
Bo wiecie, jak to jest z Warszawą. Z jednej strony Wola i Ochota, a z drugiej Brudno i Włochy.
Ja mam sobie pomysł na stylizację tego dresu i to nie musi być tylko luźna stylówka, to jest, to jest luźna stylówka. Ja ci po, ja, poczekaj.
Już mi cieknie spod brwi.
Jebło.
Czyli rozumiem co, dychoteka?
On czeka. No Molejka, pełen luksus. Możesz iść do, do Witkaca po zakupy. Do Adidasa, do Witkaca po zakupy. Upatrzyłaś sobie jakieś buty sportowe, więc ja mam propozycję, że wyjdziesz w tym, jeżeli jesteś odważną. O kurwa, komu ja to mówię? <laughs>
Ja z dupą na wierzchu mogę wyjść. Ostatnio w majtkach latałam po dzielni i co? Usłyszałam tylko od pana, że figlarnie wyglądam.
Wejdziesz w tym. Dzień dobry.
Wiem, morning.
Przyszłam wydać trochę hajsu z YouTube'a. Hej.
Hej. Słuchaj.
Morning.
Na easy, jeezy by jeszcze mi nie styknęło. Weźmy to, zdejmij Grażyna, bo już nie mogę. Wy nadal tutaj. Boże, jakie to było słabe. <laughs> Okej. Bardzo mi miło, że poświęciliście mi swój czas. Jestem za to naprawdę bardzo gorąco wdzięczna. Dajcie znać, jak Wam się ten film podobał, czy udało Wam się upolować coś takiego supermarkowego, właśnie dresowego na szmatach. No i co w ogóle o tym wszystkim myślicie? Nie daj Bóg ten kostium kąpielowy z lumpeksu. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego i Lulusi kanału, ode, daj głos.
Daj nam suba, daj nam suba, a może pokazać mi się uda. Dziękuję.
Albo dwa. Z konta mamy.
<laughs>
Super, fajnie. Życzę Wam niezwykle miłego wieczoru. Ściskam Was jak zwykle bardzo, bardzo serdecznie i chłodno, ponieważ jest bardzo ciepło. Buziaczki, papsi!
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go.